prawdopodobnie prób.
12 ekip, a więc co najmniej 4 trzeba wyprzedzić, żeby awansować do drugiej serii. Sara Tajner. Na treningu było 79 metrów, ale teraz bez wątpienia musi być lepiej, najlepiej pod 90. Wiemy, że to jest młoda, wciąż perspektywiczna zawodniczka. Jest to jednak wyzwanie nie lada, ale Sara wczoraj nas naprawdę pozytywnie zaskakiwała podczas konkursu drużynowego. Sara, czemu by nie teraz? Nieźle było na progu, chociaż nieco spóźniła, no i niestety odległości nie ma. To jest skok może powyżej 80, a nawet nie. 76,5 metra reprezentantki Polski. Nie najlepsze, otwarcie mówiąc, łagodnie ze strony biało-czerwonych. Może na usprawiedliwienie powiedzmy, że trafiła jak na razie w najgorsze warunki, ale to jest cały czas wiatr pod narty o sile ponad 0,3 metra na sekundę. No jak na razie Polacy na miejscu szóstym, wygrywamy jedynie z Rumunią. No niestety ten wiatr cały czas mocny. Jest Adam ponownie na belce startowej. Dobrze, dobrze. No trzeba zapalić mu szybciutko zielone światełko. Cały czas te korzystne podmuchy się utrzymują. Jest znak od trenera. Adamie, trzeba to tylko wykorzystać. Trzeba to tylko dobrze zrobić na progu. Idealnie, w miarę szybko przeszedł, tylko żeby było noszenie, ale niestety skok słabszy.
Nie wykorzystujemy swojej szansy. A wydaje się, tak jest.
A wiatr pod narty był.
Tak jest. Utonęły tutaj trochę narty Adama w tej drugiej fazie skoku. Natomiast warunkami usprawiedliwiać tego nie można.
82 metry, 0,7 metra na sekundę wiatru pod narty. Polska niestety umacnia się na miejscu szóstym, umacniamy się w sumie na tym 11.
Natalia Słowik musi skoczyć w granicach swoich maksymalnych możliwości tutaj, jeżeli my chcemy jeszcze liczyć się w walce o awans do drugiej serii. Zapracowana, ale terminatorka, mówi trener Wojciech Tajner, który dawał znak sygnał do ataku. Natalia leci przyzwoicie, natomiast nie jest to odległość, która tutaj daje nam jakieś wielkie nadzieje, czy też pobudkę.
Michał, powiedzmy wprost, nie ma drugiej serii dla Polaków, nie ma już szans.
Tak się wydaje. Tak się niestety wydaje. 77,5 metra uzyskuje Natalia. Ma prawo być zmęczona tymi mistrzostwami, ale spodziewaliśmy się jednak trochę lepszej próby.
Po prostu mocno zacisnąć kciuki, dmuchać w telewizory i niech tutaj zacznie się dobrze dziać dla biało-czerwonych.
Dmuchamy w telewizory, dmucha także na całej długości ze skoku pod narty, co jest dobrą wiadomością dla Habdasa w kontekście metrów, trochę słabszą w kontekście odejmowanych ewentualnie punktów za przeliczniki. Jan Habdas w powietrzu szalenie wysoko wyszedł i to jest świetna próba Janka.
Jest, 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 jest!
Dobrze wylądowany skok, były z tym problemy tutaj po drodze, no ale robi to, co robił wczoraj w drużynówce męskiej. 100,5 metra uzyskuje.
Bardzo, bardzo obiecująca sprawa i teraz będziemy to wszystko liczyć.
Mniej odjętych punktów od Włocha.
Ale też bardzo niskie noty. 15,5 daje Amerykanin, 18 daje Norweg. Kuriozalne jest dzisiaj sędziowanie niestety. I co? I zajmujemy piąte miejsce za Włochami. Pojawił się komunikat, że zaczynamy o 11:26 tę rundę finałową, zatem będzie podjęta próba przez jury dokończenia tej rywalizacji. Prowadzą Austriacy, Słoweńcy i Francja i to, myślę, jest bardzo duża niespodzianka na tym etapie. Niespodzianką jest niestety także